Jak pewnie wiecie, od około sześciu miesięcy nie gram i nie nagrywam jailbreaka. No i dzisiaj postanowiłem wbić na jailbreaka po sześciu miesiącach i sprawdzić, co na nim się zmieniło. Czy zmieniło się na nim dużo, czy zmieniło się na nim mało, czy w ogóle cokolwiek się zmieniło takiego szczególnego, dlatego dzisiaj sobie to zobaczymy. Ogólnie już nie miałem nagrywać zbytnio tej gry, no bo postanowiłem, że nie ma sensu nagrywać, jak nie jest nic zbytnio tutaj dodawane, ale że aktualnie na pecie nie ma nic zbytnio do robienia i moim zdaniem no pet już będzie z nim tak cały czas, dopóki nie wejdzie jakby nowa część peta, to będziemy nagrywać różne gry na Robloxie, na przykład nową grę Rockska, Head Punch Simulator, czy na przykład Jumping Pet Simulator i wiele, wiele innych, także co tam wymyślę, to tam nagram. No i oczywiście chciałem jeszcze przeprosić was za tą przerwę na kanale, bo no nie nagrywałem przez jakiś czas teraz, ale teraz już widzowie powróciłem, także będą normalnie odcinki i live'y, także my lecimy do odcinka. No więc dobra, postanowiłem, że wbiję sobie do Prisonersów i ogólnie tu jest jakiś ogień i nie wiem czemu, o co tu chodzi, to są w ogóle jakieś, to są jakieś deski, widzowie, naprawdę nie grałem sześć miesięcy w tą grę, dosłownie nie, nie wiem, chyba wbiłem chyba ostatnio może z parę miesięcy, a to tak dosłownie na chwilę, na sekundę i tu jest jakiś normalnie ogień, widzowie, i ja nie wiem, o co z tym chodzi. Tu jest normalnie jakiś ogień i słyszałem od widza, że jest to ogień od tego update'u tam chyba wczorajszego, bo nawet wczoraj był update, nawet o tym nie wiedziałem i tutaj mamy jakieś rozwalone normalnie ściany wokół tego więzienia, także, także ja nie wiem, co to znaczy, czy to będzie jakiś może początek jailbreaka, coś to może znaczy, nie wiem, nie wiem. Czy mamy nowy karnet? Co chciałem zobaczyć? A nie, jest za sześć dni kończy się karnet, czyli niedługo chyba ma być aby, skoro się za sześć dni kończy aby. Nie wiem, nie wiem, widzowie, bo naprawdę nie interesuję się jailbreakiem, więc totalnie o nim nic nie wiem, ale nie wiem, czemu tu jest ogień. Napiszcie, widzowie, w komentarzach, o co chodzi z tym ogniem, bo naprawdę ja nie mam pojęcia. No i oczywiście jak będą jakieś robuxy do wydania, to oczywiście sobie jakieś robuxy wydamy, zobaczymy, czy coś w ogóle jest tutaj do wydania robu- do robuxów, jeżeli chodzi o robuxy. Bo tak szczerze wątpię, bo tutaj zawsze co, co było do, na wydanie Robuxów, to Game Passy i Battle Passy i to chyba tyle. Więc no z tym więzieniem od razu się trochę zdziwiłem, czemu to jest jakiś ogień, ale no nie wiem, widzowie, co Asimo i Badimo tutaj postanowili, że tak zrobią. Także ja ogólnie tutaj trochę mam tych aut, jeszcze mam jakiegoś Javelina, w ogóle Nascara mam, ja w ogóle tego auta nie miałem, skąd ja je dostałem, co jest? Mam jeszcze Airtaila, Agenta, wiele, mam w ogóle dwa Beama, ale to dobra, to nieważne. Mam jakieś tam jeszcze auta, widzowie, i sobie zrespiłem właśnie Beama tutaj ze Snowflake'em. Także ja sobie trochę pojeżdżę, widzowie, po mapie, jak coś będzie ciekawego, to oczywiście wam to powiem. No jeszcze chciałem tak powiedzieć, że jeżeli ten odcinek dobrze się przyjmie, to będzie częściej jailbreak, e, jeżeli będzie w ogóle co, niego, co z niego nagrywać. E, jeżeli będzie i przyjmie się ten odcinek, no to będzie częściej jailbreak, ale nie mówię od razu, że zacznę, po, po, że powrócę do jailbreaka, tylko po prostu jakby będzie jailbreak, ale no będzie co jakiś czas jailbreak, po prostu odcinek z jailbreaka. No więc ogólnie tak jak, tak jak mówiłem, około sześć miesięcy nie grałem w jailbreaka, tak może pięć, sześć, no to pewnie z parę update'ów tu było dobrych, koło, no i tutaj chyba nie wiem, co się zbytnio zmieniło. Yy, wiem, że to jest jakiś domek, bo też chyba widziałem ostatnio, ale tutaj jest po prostu taki domek do kupienia i czy co, co jak go kupię, to co normalnie będę mówił, a za czterdzieści pięć koła, co jest, to jest takie drogie, dobra, kupmy to, widzę, zobaczmy, co to jest. A i to jest taki domek, ale to oczywiście tu możecie dodać, ja nic nie mam dodane, ale czekaj, co tutaj to jest? Arm, normalnie przyciskam E, need one more criminal players, a, players to arm. Nie wiem, o co z tym chodzi, widzowie, właśnie jak, nie, jak wiecie, o co z tym chodzi, jak ktoś jeszcze gra w jailbreaka, a ja nie wiem, o co chodzi, na przykład jakieś dane rzeczy, to możecie napisać w komentarzach, widzowie, chętnie sobie poczytam to. Czy tutaj w bazie wojskowej się coś zmieniło, w ogóle to są policjanci, ja nie wiem, co oni tutaj robią, stoją sobie Piszą sobie na czacie, o kurde, działko do mnie nawala, Boże, czekaj. Czekajcie, widzę, bo na mnie działka nawalają, ja pierdzielę. Dobra, te działka na szczęście mi damage'a nie zadawają. Także, no tam jest jakiś tam domek, na pewno wiem, że yy, ten, że, że więzienie się pali, nie wiem czemu. To naprawdę napiszcie mi, yy, czy to coś znaczy, czy to tak po prostu sobie Asimo i Badimo dodali, czy jak. O, tutaj mamy kolejny ten, yy, tego nie było, tego płotku jakby tutaj, tego chyba nie było dokładnie. I w ogóle jestem ciekaw, o, w ogóle zrobiłem questa. W, w ogóle jestem ciekaw, czy dodali jakąś broń nową. Wydaje mi się, że nie dodali, ale możemy sprawdzić, czy coś dodali. Nie, nic nie dodali, jeżeli chodzi o broń, a to trochę szkoda. Dobra, weźmiemy sobie jakąś tam broń, jakby ktoś mnie chciał zabić, czy coś, to sobie poradzę. No tak chyba w małym mieście to chyba się zbytnio nic nie zmieniło, o ile pamiętam, a tam ktoś to w ogóle ma dom jakiś ładny, co jest? Tego domu to chyba nie było, widzowie, nie, tego nie, nie, albo to dodali teraz, albo nie, tego nie było, widzowie, nie. Yy, jak już, nie, tego to pierwszy raz widzę, widzę, czekajcie, mogę to wejść? O, bo to jest chyba jakiś napad, ty, co jest? Normalnie mogę tu wejść i... A czy, o, weszłem tu, dobra, mogę wejść. O Boże, tu działka do mnie nawala. E, dobra, nieważne, widzowie. To się tak po prostu rabuje, czy to jest jakiś po prostu ten, nie wiem, widzę. Aha, dobra, ja jestem głupi, widzę, to jest po prostu dom kogoś tutaj i to tak po prostu on sobie tam działka postawił, myślę, że to jakiś napad jest, dobra, nieważne, widzę, sorry. Tutaj w ogóle mamy jakieś tabliczki, e, tablice, Boże, jakie tabliczki. Tablice mamy tutaj e, i ogólnie tutaj, że po prostu pokazuje to, gdzie jest, ale no to w sumie powiedzmy, że to jest useless, to jest taka jakby dodatkowa rzecz, żeby po prostu fajnie wyglądała mapa. To jest po prostu do czego, tak mi się wydaje, do tego. Tutaj na pustyni coś mamy, widzowie. Tutaj pamiętam, yy, jak no, oglądacie Jailbreaka, gracie Jailbreaka, tutaj zawsze dużo się rzeczy działo na pustyni. Najpierw była woj- baza wojskowa, jeszcze wiele innych, yy, była kolejna baza wojskowa, potem ją usunęli, teraz jest tutaj nawet napad, już ten napad już jest widzę z dwa lata, ale dobra, nieważne. No ale ogólnie tutaj na pustyni zawsze się dużo działo, z tego co pamiętam. E, to, to się jeszcze zostało dodane, ale to chyba grałem jeszcze w Jailbreakie, tak mi się wydaje, że jak to zostało dodane. E, no to spoko, no ja nie wiem, no. No to, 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 po co to takie coś dodawać zbyt? Ja bym się skupił, widzowie, na... O Boże, ktoś mnie goni, dobra, policja mnie goni. Nie, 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 widzowie, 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 nie. No jakiś tryhard mnie goni, nie? Widzę tutaj na tryhardy da... Dalej grają tryhardy na serwach. No co za gościu, widzicie go? Dobra, ja stąd spierdzielam, widzę, dobra. I tam baza policyjna też się pali, nie ogarniam dosłownie, o co z tym chodzi. Weźcie mnie napiszcie w komentarzach, ktoś gra w Jaila, serio. Bo ja jestem ciekawy, czy to coś znaczy, czy to... Ale tam jest jakieś przejście do tego, do rabunku chyba. O, tutaj jest droga. Tej drogi chyba nie, nie była ta droga, ta droga była. Yy, I tu lekko się zmienił chyba power plant. I tam z tyłu jest jakiś parking, dobra, zobaczmy, o Boże. No to jest właśnie najbardziej smutne, widzę, że Badimo Asimo dodawają takie rzeczy jakieś takie ma na mapy, nie? To są takie, no fajnie, bo fajnie, lepiej wygląda mapa, ale wiecie, lepiej, żeby się postarali z czymś jakimś naprawdę większym, yy, większymi rzeczami, ważniejszymi, jakieś może broni nowe, coś bardziej takiego szczegółowego, zamiast dodawać jakieś rzeczy na mapę, jakieś, widzowie, palące się więzienie. Ja nie wiem, po co oni tu takie coś dodawają. Ja, to jest właśnie minus tego, ba, bo minus po prostu Badimo i Asimo, że oni dodawają takie rzeczy zamiast dodawać bardziej takie lepsze rzeczy, no bardziej ważniejsze niż zajmować się jakąś mapą czy coś takiego. No i znowu ja pierdzielę, zobaczcie jego tego tryharda. Widzicie? Goni mnie trzech, ja nie mogę, to jest żart.
Dobra, z- obym zabił chociaż jednego, to będzie, no, kuleczka oczywiście, widzowie. Ja to jestem słaby w jailbreaka, ale, ale zobaczcie to. Dobra, zginąłem, tyle dobrego. I tutaj jeszcze w ogóle jakieś typy mi tutaj pomagali, ale dobra, to nawet nie widziałem. Dobra, widzowie, najważniejsze, że żyje, że mnie nie skuli. Także trochę mnie to smuci, widzowie. Napiszcie w komentarzach, jak wyglądały te update'y, co zostało, co zostało dodawane. No teraz <laughs> jakieś więzienie się pali, nie wiem, co, co z tym dokładnie chodzi w ogóle. No także widzowie, myślę, że nie ma co przedłużać tego odcinku, bo no nie ma co zbytnio, żebym pokazał, bo trochę pewnie to jest dla was nudny odcinek. Także widzowie, ja lecę i widzimy się na następnym odcinku, pewnie jakoś tak za dwa trzy dni może. Myślę, zobaczymy i elo.